Oto wasz rozkład barany na miesiąc czerwiec. Pamiętajcie o znakach dodatkowych, o dystansie i zwróceniu uwagi na odczyt odwrotny. Poszukujących medytacyjnej muzyki i nie tylko do sesji długich, bardzo angażujących, zapraszam na nowy, prężnie rozwijany kanał, do którego link znajdziecie w opisie filmu, no i w sekcji komentarzy. Będę bardzo wdzięczny za pomoc w rozwoju, tym bardziej skoro treści są darmowe. Na ekranie teraz natomiast wyświetlam namiary do kontaktu w sprawach kart lub innych podobnych. Jako że jesteśmy w okresie astrologicznym promującym poszukiwanie siebie i zmianę pracy, grzebanie w kosmogramie bardzo zalecane. Tam się wiele tajemnic znajduje. W tym oczywiście też chętnie Wam pomogę. Przejdźmy do kart. W podstawie talii sprawiedliwość. Najwyższy czas poukładać swoje życie, aby było, mówiąc wprost, w równowadze. Chodzi o zdrowie, o relacje, rzadziej o pracę. Tak w zasadzie to ten baran ma o tyle lepiej, że w kontraście do pozostałych znaków, chyba odnośnie pieniędzy i w ogóle kariery jakoś mu się wiedzie. To jest właśnie niesamowite. Wszyscy piszczą na tę pracę, a baran wygląda całkiem dobrze. A jeśli ktoś mnie słucha i nie ma pracy, albo ma tylko trochę na to narzeka, to i tak nie jest tragicznie, uwierzcie, inne znaki mają gorzej. Zresztą, tak jak ja to robię w życiu, tak też wam polecam, obserwujcie. To podstawowa metoda badawcza. Zwróćcie uwagę na znajomych, spod jakich są znaków, no może tam ascendentu to im nie będziecie za często liczyć, ale analizujcie i jeśli macie czas i ochotę, to też sobie oglądnijcie inny rozkład kart i porównajcie z tym, co u kogoś uda się podejrzeć. Może się okazać, że w ten sposób coś mu tam doradzicie, albo po prostu zobaczycie, że rezonuje i będziecie bardziej świadome otaczającego świata.
No ale to była dygresja. Wróćmy do sprawiedliwości. Jak mówiłem, równowaga we wszystkich kwestiach życia. Trzeba będzie wyjść z cienia i się konfrontować. Nie każdemu to się spodoba, ale ja nie mówię, że konfrontowanie to jest zawsze wojna. Właściwie to ja widzę, że baran musi z kimś rozmawiać, musi przedstawiać swoje racje w zdrowy sposób, wykazać się asertywnością, uczciwością, klarownym, sprawiedliwym spojrzeniem na sprawę. Może to dotyczyć partnerstwa, często tematy rozwodów albo separacji będą poruszane, ale może też dotyczyć ważnych relacji w pracy. Na przykład baran wreszcie pójdzie do szefa i powie: szefie, mam argumenty, aby dostać podwyżkę. Albo powie, że nie chce już pracować w określony sposób, bo czuje się wykorzystywany. Cokolwiek to jest, pamiętajcie, spotka się z dobrym odbiorem. Tylko nie można się bać. U wielu osób pojawi się, już teraz mi duchy podpowiadają, taka bardzo szczególna osoba, szczególna w ostatnim czasie. I to z nią te sprawy trzeba będzie omawiać. Tarot także podkreśla, że to jest właściwy, najwyższy czas i baran sobie z tym poradzi. Zatem co do uregulowania będzie w każdej kolejnej sferze życia, to przekonamy się za moment. Najpierw osoby samotne, single, karta wisielec. Będą podejmowane jakieś próby, żeby sobie znaleźć, ale mimo dość dobrej sytuacji finansowej, zawodowej, no widzę, że jest ściana. Lata lecą, ciężko od tak na pstryk sobie kogoś wyszukać, internet nie działa, przyjaciele zawodzą, czasem lekka deprecha, ale baran się nie poddaje. Bardzo dużym plusem osób samotnych będzie ich atrakcyjność, nieprzemijająca wraz z wiekiem. To was pocieszy. Będziecie pewne, skoro jesteście sexy flexi, że mimo wszystko jeszcze złapać na romans i związek da radę, ale te ostatnie porażki, no cóż, mogą być demotywujące. Karty ostrzegają przed naiwnością. Nie od razu zbudowano Rzym, więc nie oczekujcie, że pierwsze lepsze co się trafi, to będzie ta miłość na całe życie. Możecie natomiast oczekiwać, że jak już spotkacie, to ten związek się uda. I właściwie do tego też zachęca karta Wisielec słynną książkową radą, aby spojrzeć na sytuację nieco odwrotnie. Tak jakby, no, do góry nogami. Nie przejmujcie się, nie popadajcie w żadne dołki, nie nadużywajcie alkoholu, no nie róbcie nic takiego, żeby przykryć te złe emocje, tylko spróbujcie z nimi trochę popracować. Część baranów, nawet patrząc na tę kartę, może mieć wrażenie, jakby w magiczny sposób los usuwał z ich życia potencjały, ale to nie jest prawda. Wy po prostu nie szukacie tam, gdzie trzeba. To jest taka ogólna rada, więc jak ktoś na przykład ma konto na portalu randkowym i potem narzeka, że no nikogo tam nie ma, no to niech tam nie siedzi. No bo to jest trochę prawda. Tam się rzadko spotyka. Da radę, ale rzadko. No bardzo, bardzo rzadko. Część osób ma w określonym momencie astrologicznie ułożone planety i akurat im się trafi szczęście. Ale to jest naprawdę tylko i wyłącznie od czasu do czasu, więc nie liczcie na to. Weryfikujcie wszystkich ludzi, czy są w związkach, czy nie. No po prostu poznawajcie i wtedy będzie dobrze. No trudny miesiąc dla singli, muszę przyznać, ale na pewno się nie poddacie. Osoby w związkach. Ósemka mieczy. Najwyższy czas, zamiast uciekać od relacji, od partnera, zamiast uciekać od niewygodnych rozmów, obowiązków rodzinnych, albo może podjęcie jakiejś ważnej decyzji, czy jesteśmy w końcu razem, czy nie, teraz należy gadać. I to jest ten element konfrontacji z karty sprawiedliwości. Związki, czy to małżeńskie, czy konkubinaty, będą przechodziły kryzysy, ale będą też podejmowały jakieś trudy i, powiedzmy, działania, żeby te związki naprawiać. Nie twierdzę, że będzie cudownie. <laughs> Możecie mieć z partnerem odmienne zdanie, inne preferencje co do gry intymnej, spędzania wspólnie czasu, szczególnie jeśli już jesteście ze sobą długo. Dlaczego tak się to zmieniło? No cóż, wraz z czasem zmienia się też człowiek. I to, co kiedyś wam sprzyjało, co było ulubioną formą rozrywki, teraz może nie być. Takie jest prawidło życia. Rada? Znajdźcie nowy wspólny mianownik i nie rozstawajcie się jeszcze, bo karty podpowiadają, dla związków barana jest druga szansa. Wiem, nie wszyscy się zgodzą. Ktoś powie, z moim partnerem to już mnie nic nie łączy poza wspólnym majątkiem. Absolutnie prawda, takie wrażenie wystąpi. Ale jednak działajcie razem, próbujcie. Są bardzo dobre perspektywy, no i też dla wielu baranów takim spoiwem będzie rodzina. I to ciekawe, bo rodzina to jest u barana chyba mniej istotna, jeśli chodzi o te najważniejsze priorytety, ale dobrze, że tak się pojawia. Rodzina jest ważna. Dbajcie o rodzinę, to na pewno wam pomoże.
Praca. Czwórka buław. Na pewno relaks w domu. Wylegiwanie się na kanapie, w ulubionym fotelu, trochę telewizji, medytacji, spacerki, takie trochę domowe spa. Nie jest to co prawda skoncentrowane na wyglądzie, na kosmetologii czy coś takiego. To taki relaksik, domatorstwo można powiedzieć i karty mówią, wreszcie baran znajdzie na to czas. Przestanie ciągle chomikować, latać, biegać, zlecać, czy też wykonywać samodzielnie. Może być urlop dla wielu osób, na pewno mniej obligacji. Bardzo wam się to przyda. Czwórka buław zachęca także, aby w ramach tego wolnego czasu podejmować aktywności towarzyskie. Dla singli to chyba wiadomo, o co chodzi, a osoby w związkach, jak widać na załączonym obrazku, mogą się razem gdzieś wybrać. Pieniądze będą dalej przypływać, nie widzę żadnych większych spadków i ogólnie to powinniście być zadowoleni. Część osób w ramach wolnego czasu wykona zaległe obowiązki sprzątania czy remonty, coś do tego domu też dokupi, nic specjalnie przesadnego, malutkie rzeczy, jakąś szafeczkę, klamkę, coś takiego. I to jest też czas, żeby się sprawie poświęcić, a jak macie bardzo wybredny gust i szukacie czegoś szczególnego do mieszkania, to teraz też warto to robić. W pracy dużo się nie będzie działo, stabilnie. Myślę, że jakoś tam ciągniecie. W zdrowiu natomiast są karty. Mamy tutaj piątkę mieczy. Pamiętam, że do tego dociągałem, żeby sprawdzić dokładnie. U niektórych trochę depresja. Być może to, co wy się staracie zrobić, albo jeśli chodzi o związek, którego nie możecie znaleźć albo naprawić, to się nie udaje i to przypomina walenie głową w mur. A co po niektórzy, może panowie spod znaku barana, jak są w związku, to się czują tak jak bohater karty wiecznie pod ostrzałem i nie chcą gadać, nie chcą nic wspólnie robić. Cokolwiek tutaj ma miejsce, to przypominam, że piątka mieczy nie jest solucją samą w sobie, polegającą na daniu nura w krzaki. No nie można uciec od sprawy, to próbuję powiedzieć, i karta zachęca, żeby o swoje zdrowie i życie walczyć. Na pewno unikajcie uzależnień, unikajcie takiego zasłaniania jakiejś presji substancjami. Jeśli są one przepisane przez lekarza, to co innego. Ale jeżeli to jest alkohol czy narkotyki, to źle. Ci, co brali leki, uczciwie podkreślam, to mogą do nich wrócić, stwierdzając, że nie radzą sobie za bardzo bez tego. Natomiast ci, co mieli problemy z alkoholem, no to teraz będą mieli gorący okres i lepiej to odstawić i szukać sobie alternatyw. Alternatywą oczywiście dla każdego znaku ognia jest sport, więcej aktywności zalecane. No i też starajcie się szukać nowych, ekscytujących przedsięwzięć. Widzę, że wiele osób może zrezygnować z gorących romansów, czy po prostu gry intymnej w małżeństwie, w związku i to też jest błąd. Szukajcie z partnerem nowych horyzontów, eksplorujcie swoje łoże. A do tego trzeba jeszcze powiedzieć, że część osób poza tymi depresyjnymi nastrojami i uzależnieniami, jeśli miała wcześniej delikatne problemy kardiologiczne, to one wrócą, ale będą niegroźne. Zatem sytuacja zdrowotna wymaga trochę uwagi, ale nic poważnego nie powinno wam zagrażać. Przejdźmy teraz do karmy. Rycerz mieczy. Jak nie macie scysji, tudzież bardzo angażującej i głośnej, dodam, relacji z wodnikiem, to karma polega na tej wspomnianej już wielokrotnie konfrontacji. Czas temu rycerzowi stawić czoła. Jedni będą to robić w sądzie i to chyba stara sprawa, a jak takiej nie macie, no to w związku lub w pracy. Nie bać się, nie odkładać, rozmawiać. Wyjść z inicjatywą, zachować status, niewzruszoność i opierać się na uczciwości, na etyce. No, powiedzmy, podejdźcie do tego jak mistyk, z wewnętrznym spokojem. Wysłuchajcie, co druga osoba ma wam do powiedzenia, przeanalizujcie to, powiedzcie dwa, trzy słowa, ale konkretnie na temat, żeby od tych dyskusji nie odchodzić. Tak samo wszelkie sprawy, które są niewyjaśnione. Czy to są urzędy, czy jakieś tam z przeszłości wasze, już nie wnikam. Też trzeba wyjaśniać. Mówcie, co wam leży na wątrobie, bądźcie absolutnie szczerzy, przekazujcie swoje informacje grzecznie, serdecznie, ale też argumentujcie i do drugiej strony to trafi, bo ktoś naprawdę chciałby z wami ten dialog podjąć. Jeżeli się tak stanie, że ta druga strona zamiast wysłuchać i zrozumieć, będzie się ciskać, to pamiętajcie, że to też jest dla was dobry argument. No wtedy tak jakby ta druga strona wam dawała wszelki powód, aby jej wyjaśnić, dlaczego związek czy praca nie działa. Powiecie wtedy, no zobacz, jeżeli się tak ciskasz, to nie dziw się, że ja z tobą nie chcę rozmawiać. I to może tę osobę troszkę wybić z iluzji na własny temat, bo jej się może wydawać, że ona jest super, hiper, ekstra, no ale prawdopodobnie się myli. I albo wam suszy głowę, albo po prostu jest mało, no powiedzmy, mało do dogadania. I jakby rozumiem, dlaczego wiele baranów się z tego wycofuje, no po prostu nie chcecie dolewać oliwy do ognia. Przejdźmy teraz do drugiego rzędu. Mamy radę, ostrzeżenie, niespodzianki, sukcesy i porażki. Rada to moc. Wy wszystko, co chcecie, to będziecie mieć. Ale jeśli czujecie, jakby czegoś jednak wam brakowało, nie chodzi o to, że chcecie za dużo, po prostu macie ochotę coś więcej od życia dostać, to sobie to weźcie. Mogą to być pieniądze, mogą to być szalone romanse. Ja na pewno widzę takie ziemskie przyjemności, ziemskie bogactwa. Karty nie wskazują tutaj na nic, co może być do przesady, więc droga wolna. Trzeba się po prostu przemóc, wejść na wyższy poziom i zacząć wreszcie nad tym pracować. Karty ostrzegają jednak przed koziorożcem, a bardziej popierają lwa. Nic dziwnego, bo lew, znak piękny, bardzo erotyczny, do barana pasuje. Koziorożec niby też trochę taki jest, ale jeżeli przyjdzie wam go w tym miesiącu spotkać, to nie żebym wszystkich jedną miarą mierzył, ale istnieje ryzyko wykorzystania na hajs. I wtedy karty radzą, aby ostrożnie dobierać sobie bliskich, czy to do romansu, czy przyjaźni, albo współpracy, no bo z barana też lubią zdzierać. A ponieważ ja też widzę, chyba wam się wiedzie, albo przynajmniej na tyle, że jesteście w obfitości, to uwaga na tych, co sępią. Ostrzeżenie to z kolei piątka monet, bardzo spójna z wcześniejszym scenariuszem. Nie dajcie się oskubać, nie dajcie się zostawić bez pieniędzy i też nie dajcie komuś sobie wchodzić na głowę. Jak powiedziałem, szef, partner, kochanek, ktokolwiek tego typu. Może ten ktoś nie jest wcale taki bardzo zły, ale my wiemy, jak działają mechanizmy w społeczeństwie. Kiedy mamy małą asertywność, kiedy Jesteśmy naiwni, wierzymy za bardzo. To ludzie to mniej lub bardziej świadomie wykorzystają. I to jest właśnie ostrzeżenie. Jeśli przyjdzie do was ktoś atrakcyjny i zacznie się, jak to powiedzieć, sprzedawać, będzie mówił o sobie w samych superlatywach, ale wy znacie już tę osobę z przeszłości, albo wiecie, że kłamie po prostu, <laughs> no to nie dajcie się w to złapać, bo skończycie jak ten bohater karty na bruku, pijąc i bez pieniędzy. No może nie aż tak, ale na pewno ktoś do mnie zadzwoni i zaskoczy mnie taką historią. Jako wróżka słyszałem i widziałem już chyba wszystko. Niespodzianki, królowa kielichów. Barany, głównie mężczyźni, mogą liczyć na bardzo zakochaną, czującą mocną więź, troskliwą opiekunkę. Może partnerka, przyjaciółka, ktoś, kto ma wielkie serce i jest hojny uczuciowo, a też pewnie dużo za nich zrobi. I to jest przyjemne, bo wystarczy z tą osobą rozmawiać i ona będzie no, działać jak w zegarku. Zatem panowie barany, jak mają takie trochę staroświeckie podejście i lubią ogarniać pieniądze, a kobieta w domu sobie siedzi, ogarnia, wydaje, pomaga, im to pasuje oczywiście, no to mają taką szansę. Ale każdy inny układ też jest możliwy, gdzie ta królowa kielichów będzie w stanie pokazać te swoje naturalne talenty. Kobiety natomiast to zupełnie inna sprawa. Kobiety spod znaku barana będą miały bardzo dobre wyczucie. Będą trochę w takiej fazie medytacji, trochę ezoteryki, tarot, te sprawy, może sny. I jakoś coś z tego im wyjdzie. Mam nawet wrażenie, że ta królowa kielichów to jest taki efekt uboczny przewrażliwienia, które mogło być nawet jakąś chorobą, na przykład nerwicą, i wskutek tego osoba w tej karcie stała się tak bardzo wyczulona, że mimo ognistego aspektu w kosmogramie właściwie utworzyła, tak jak u trygonu wody, sonar. I teraz zacznie te informacje zewsząd zbierać, dostrzegać różne synchroniczności, no a tarot to będzie dla niej jak telefon komórkowy, drugie życie i pestka. Może warto spróbować, oczywiście z ostrożnością, bo to jest zawsze ryzyko, że te nerwice się pogłębi. Jeśli jednak kogoś interesuje i zaczyna coraz bardziej na to uwagę zwracać, no ja bym spróbował, ale wiecie, no ja lubię karty, to tak <laughs> zawsze powiem. Pomyślcie o tym. Na pewno Królowa Kielichów to są wszystkie miłe niespodzianki i niczego złego nie powinniście się w tym miesiącu obawiać.
Co wam natomiast wyjdzie? As kielichów. Na pewno się z kimś pogodzicie, uda się nawiązać dialog. Nie twierdzę, że będzie od razu wielka miłość, szał ciał, ale bardzo się poprawi, kamień wam z serca spadnie, poczujecie się tak lekko. Chyba po prostu odrobicie tą karmę, co było wcześniej. I ta karta sprawiedliwości, no, pokaże, że jest równowaga rzeczywiście w czerwcu. No tylko tyle tu widzę. Uda się pojednać, pogodzić. To, co wam się może natomiast nie udać, to są takie osobiste ambicje. Wy możecie chcieć wejść bardzo wysoko w jakiejś strukturze, w swoim biznesie. Widzę, że wkładacie w to wiele pracy. Zastanawiacie się, jak do tego podejść, jak to ugryźć. No, macie potencjał, jak zwykle baran niezmordowany rogacz. W takim sensie, że przebija mur, a nie, że rogacz taki jak fetyszyści na przykład. Chociaż też się zdarza. No ja myślę, ja myślę, że na końcu ostrzeżenie Królowa Monet to jest ym, realizacja na płaszczyźnie zawodowej, ale to nie będą duże bolączki. Może trzeba trochę dłużej popracować albo, albo zmienić strategię. Może macie wrażenie, że wasz biznes nie jest tak bardzo popularny, jak był kiedyś. Coś tego typu. Ale to naprawdę nic wielkiego. Nic wielkiego. Macie i tak świetne karty. Dobry rozkład. Do tej pory z tych, co zrobiłem, to taki najbezpieczniejszy. No koniecznie mi napiszcie opinię, ewentualnie zasubskrybujcie. Jak ktoś jest śmiały, chce karty, no to niezmiennie stacjonuję na WhatsAppie i mailu. Życzę wam, aby miesiąc był taki jak i tutaj, czyli dobry. No i słyszymy się niedługo.